Siemano, nie, ja jestem Karmol, a to jest, moi drodzy, Kangurek Kao. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tej jakże zacnej giereczki. Moi drodzy, jesteśmy na molo, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku. No i co, i lecimy sobie po wygraną tę grę. Jesteśmy gdzieś już w połowie, jeśli chodzi o levele. No i nie kopnąłem go. No. No jest, a i teraz go kopnąłem. Trzeba uważać na wodę. O. Fajnie się obróciłeś akurat, mordo. O. Dobra, muszę... Uff. Bliziutko. To się zapada? Nie zapada, dobra. To my sobie ze spokojem zbieramy monetki. O. Dobra, muszę więcej korzystać z tego. Z shifta, ponieważ to mi pozwala wtedy się obrócić tak jak chcę. I zarazem kamerka też. Obracajmy się, no i klasa, kurde. Idziemy po monetki? Idziemy oczywiście, a co? No jeszcze mi przywalił. To przy okazji serduszko weźmiemy. Okej, trzeba być ostrożnym. Hop. Hop, hop. Dobra. I chyba jestem jakimś masterem już w Kangurka Kao, co nie? Co to jest za szczur, kurde? Dobra, klikniemy to. Coś to zmieniło, czy tylko tutaj się otworzyło? Chyba tylko tu się otworzyło, no dobrze. Oj, nie zauważyłem go. Dobra, ale nie zdążył mnie zaatakować. O co tu chodzi teraz? A, te się przesuwają. I muszę się jakoś przedostać. A te co robią? Nie wiem. Dobrze, pójdźmy tu. Tu jest jakiś koń. Nic nie zmienia ten koń. Przeskoczyć nie mogę, to by było za proste. Chyba że na to mogę wskoczyć. No nie. Nie mogę, nie mogę. Nawet nie wiem, gdzie ja mam to przejść. Nie, chyba że tak. Ustawmy na równi z tym.
Nie mam bladego pojęcia. No tutaj tego nie mogę cofnąć. Jejku. O co z tym chodzi? No i już nic nie ruszę. Pozdro. Chyba wiem, o co chodzi. Ogólnie myślę najpierw, że to jest ikona jakiegoś konia, a to jest po prostu rękawicy i było, że muszę to rozwalić, także już to zrobione. Trochę myślałem nad tym, nie ukrywam. Ale najważniejsze, że się udało pomyśleć. Dobrze, to posyłamy tu. To kopiemy. O, tutaj zebraliśmy jeszcze. Kolejna anegdota. To przesuwamy. No jest, no moi drodzy. Bardzo prosta gierka. Tutaj jest coś? Nie, nie ma nic. Dobrze. Tutaj coś wybucha, widzę. Okej, tu są jakieś beczki, to poczekajmy i teraz. No, za wcześnie. Dobrze, tu nie poleci. Tutaj też nie poleci. Za wcześnie i za szybko idę. Teraz. Dobra. Mamy tylko pół serduszka. Oj, oj, oj. Żebym trochę popsuł. Mam nadzieję, że będzie gdzieś tu leczenie, a teraz mamy labirynt. Tutaj są monety, to chyba dobrze to rokuje. Chyba tędy droga. Ta. Za pierwszym razem przechodzę labirynt tak o, no dobra. No może jednak nie do końca. Zobaczmy jeszcze, o tutaj, to jest ta droga, już widzę. I tu jest bonus level. Wracamy. Ej, to się przesuwa? Ej, nie wiem, co oznaczają te paski na tym. Na skrzyni. To lecimy do bonus levela, moi drodzy. Nie ma co sobie darować. Weźmiemy sobie bonus, wiecie, zawsze dodatkowe życia. O, jeszcze monety, no właśnie, no. Oj, oj, nie tędy. Tutaj nic nie ma. No i tutaj będzie ten cały bonus level. A moi drodzy, jeśli wam się odcinek spodoba, a się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę. Dobra. Dzień dobry.
O kurde. Nie wiem. Nie wiem, które to. S? Heh. No i co teraz? Nie wiem, porozwalajmy. A. Wow, ale bonus level, moi drodzy. Szczerze, mocne, mocne. Nie wiem, co dają nam te rękawice, ale mocne to było. Także bez względnego gadania lećmy dalej. Mam nadzieję, że to już koniec levela, bo mam naprawdę mało HP i nie chcę po prostu się wywalić na końcówce. To by było giga przykre, nie da się ukryć. Ale dobrze, zobaczymy, zobaczymy. Tutaj jest meta. Ach. No mam nadzieję. O, jeszcze monety przed metą, fajnie. O kurde. Nie możemy się tak zjechać przez beczki. Okej. Chrzanią mnie te monety, no. Jest meta. Tu jest spot. Tylko żeby ten śmieć mnie nie zabił. Oj. Jest! Dobra. Udało się. Nie, nie. Wiecie co? Nie ma co. Albo dobra. <laughs> Trzeba zaryzykować życie, by zdobyć kolejne życie. Kamera mi się trochę nie podoba. Dobrze. Nie! Druga próba. Dobra. O. Teraz jestem na strzała, ale teraz bierzemy życie. No widzicie, na szybko zrobiłem, to się udało. Wcześniej, żem za krótko spację przytrzymał. No i teraz trzymam odpowiednio i mamy to, mamy to, mamy kolejny level, moi drodzy. Kangurka Kao. Teraz no jesteśmy już w połowie. W połowie, no. Połowa levela. Oj. Lecimy. Nie wiem, czy dobrze wybrałem. Aha, tu nic nie ma po prostu. Nie, no nie wykręciłem. Nie wykręciłem, nie wykręciłem. No nic, no lecimy dalej. Dobrze, że wziąłem tamto życie po prostu. Tutaj zwolnijmy. Nie ma co się zapędzać po prostu, moi drodzy. Lecimy.
Zwolnijmy sobie. Pomyślmy. Popłyńmy tu. Tararara. A i robimy kółeczko. O, dziękuję. Tutaj musiałem przyspieszyć. Za późno, żebym się zorientował, że tutaj muszę przyspieszyć, moi drodzy. No nic, no nic. Kolejna próba. A popłyńmy sobie tu tym razem. Tutaj zwolnij. Tutaj możesz lekko przyspieszyć. Nie zapomnijmy, że tam będziemy musieli przyspieszyć, żeby na pewno przeskoczyć. No jest. O, tutaj monetkę sobie weźmiemy, nie pogardzimy monetą oczywiście. I dalszej części mapy nie znam, to nie wiem, co ja muszę zrobić. Oj, ale wąsko, ale dajemy radę. Tutaj przyspieszmy. W lewo, w lewo popłyńmy, w prawo, dobra. I to chyba wybór, to było obojętne. Tutaj sobie odbierzmy i płyniemy już do mety, moi drodzy. No i mamy to, mamy to. Bardzo prosty level, banalny wręcz bym rzekł. Dlatego straciłem dwa życia. Żeby nie było za prosto potem w przyszłości. No wiecie, jak to jest. Także my jakieś... Co to jest? A labirynt. Ikona labiryntu, oj. Co to kurde za kartofel? Dobra. No ej no. No ej no. No. Chodź tu, kartofelku. Hej ja! Spadają te? Z sufitu jeszcze no dobra, wszystko. Oj, oj, oj. Ile tutaj jest tych? Dobra, pójdźmy tu. Nie wiem, co tu jest. Ale dużo jest tych opcji wyboru. I co tutaj mamy? No tak. Okej. Obróćmy kamerę i musimy poczekać. A, nie możemy obrócić kamery zbytnio. To sobie poczekamy, aż przyleci tutaj ta wysepka. Dobra, git. Tak też może być.
Oj! A mi wyskoczyło na... Oj, oj! Dobra, pójdźmy bokiem. Tego chyba raczej przeskoczyć nie jestem w stanie. Zdążysz. Dobrze, kangur. Biegnij, biegnij! I ciekawe, do czego nas to prowadzi. Ej, śmiesznie by było, jakbym pierwszą możliwą drogę trafił do mety. O nie, dziadyga jest. Monety jakieś śmieszne. Dobrze, rozwalmy to. A, tam też były monety w takim razie. Dobrze, może wracać nie będziemy, bo to szkoda czasu. Oj! Dziadyga mnie goni! Dobrze, fajnie, przeskoczone. Pierwsze tempo. Nie wiem, co tu jest, nie widzę. O, no i świetnie. Dobrze, że widać, kurde, było wszystko. O, dobrze, że widać. Dobrze, żyjemy. No i świetnie widać, że... Świetnie, że za winkla widać wszystko, co tu mamy. Dobra, to moi drodzy, pozwolimy sobie na inny wybór drogi. No i świetny, świetny wybór. No kurde. No. Ha, ale idiota. <laughs> Ha, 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 ha. Dobra, tam jest życie, to musimy po nie pójść. Albo możemy tutaj przejść. <laughs> Kurde, dobra, tędy nie przejdziemy, a ja potrzebuję życia, bo stracę kolejne HP, a tego chcę uniknąć. No jest. Dobra, tego nie bawimy się. Tam, gdzie nie ryzykujemy... Co tu jest? Jak tu nic nie ma. Ej, dobra, ej. Zcheatujemy. A, nic nie ma. Za bardzo. Chodź tu, Perku. No i jak ty mnie przywaliłeś? A ja! Ej, tutaj byliśmy. No właśnie, tutaj byliśmy. What the shit? Albo nie? Nie, nie byliśmy tutaj. My tutaj nie byliśmy. Dobrze, szybko rozwalone. A, tutaj nie ma przejścia po prostu. No tak też można, jak najbardziej. No i będziemy musieli wracać.
Strzałki mi pokazują, że tam mam iść, ale tam nic nie ma. No tam nic nie ma, panie profesorze. Oj! Ah! Czemu tego nie widać, no? Ja tracę tylko HP przez to. Dobrze, poczekajmy na odpowiedni moment, moi drodzy. Tutaj jest za mało serc na mapie. Dobrze, tu lećmy. No kurde, nie widzę cię było w flecie. Dobrze. Nie wiem, czy tutaj nie ma kamienistej kolczatki. Nie ma, dobrze. To idźmy tu i... Tutaj nie ma, bo ja jestem na strzała. I nie ma, dobrze. Wolę się upewnić po prostu, wiecie? A ja. Dobrze, kolejne życie na nasze konto wpada, już ósme. Oj, labirynt, labirynt. Trochę wymagający ten labirynt. No i co ja tu muszę zrobić, bo nie widzę. O, ale na limicie, widzowie. Dobra. Zirytuję się, jak mi wyskoczy jakiś kamień czy coś takiego, nie? Kamień, w sensie no ten kamienisty z kolcami, o. Dobra, wszystko. I tutaj kompletnie nic nie ma. No to wracamy. To wracamy. Kangurek leci, ale on rżnie jak on tupta, moi drodzy. Nie no, fajny jest kangurek. Możesz już kamerę obracać, bo ja nie widzę, co tu jest. Dobra, tu nic nie ma. Na suficie też nic nie ma. No i tu jest ten... Ta kolczatka walona, no. Ten kamień właśnie. To jest najgorsze, co może być. Jeszcze tutaj stracę dużo HP. Okej, nie straciłem nic. <laughs> Chodź tu, dziadygo. Bo muszę na ciebie zrzucić. Oj. Nie zrzuciłem, ale nie wyszło to najgorzej. Dobrze, wiecie co? Pójdziemy tędy drogą. Tutaj nie dopiąłem do końca swojego interesu. Okej, tu nie ma kamienia. Okej. Dobry, dobry skok. Panie kangurku. Dobra. Tutaj kamień był na powrocie.
Biegnij! Dzida! Kangur! Ugh. Dobra, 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 dobra. Pięknie, mamy dużo życia. Tutaj też nie ma, na suficie też nic nie ma. Fajnie, spoko. O jest, dziadyga. Chodź tu. No i ty kurde. A, nie będę cię nie będę rasistą, nie będę rasistą. To chyba będzie najdłuższy odcinek z Kangurka Kao, nie? Ten labirynt jest taki przewalony. Dobra. A ja. <clears throat> Czyżby tutaj była meta? A zobaczmy, co tam było jeszcze na lewo. <clears throat> Kurde. Dobra, to pójdźmy tędy, bo to są moje ulubione skały. A, to jest to samo. Tu tak samo. Wszystkie drogi prowadzą w jedno miejsce, moi drodzy. Jeszcze strzałki mamy na środku. Dobra, niech to przyleci. I dzida, dzida. Meta? Proszę, meta. Tu już będzie meta. Łe. Łe, widziałem. No, tutaj nic nie ma. No i moi drodzy, ja wam dziękuję za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobał Kangurek Kao. Jeśli tak, to widzimy się jutro o godzinie 14 na moim kanale. No i co, ja wam życzę miłego dnia, czy tam wieczora, zależy, o której to oglądajcie. Trzymajcie się, cześć!